Siemanko, z tej strony Direk, witam w kolejnym odcinku z serii FIFA 22 Ultimate Team. Dzisiaj gramy drafcik. Taki oto draft udało mi się złożyć. Zagrałem go tylko z jednego prostego powodu, którym jest właśnie ten pan na napadzie, Dawid Ginola 98, ma najdroższa karta teraz w Fifie. Co tu dużo mówić, kozak totalny. No oprócz Ginoli tak średnio, ale no gram tego drafta dlatego tylko, że on jest. Zanim przejdziemy jeszcze do meczyku, pokażę wam tylko jeden fajny traf, który nagrałem. Lecimy. Zobaczymy, kto nas powita w pierwszym meczyku. Tutaj żadnych taktyk nie ustawiamy, pierwszy meczyk, także mam nadzieję, że też ma 95 zgrania. I Benzema już na 1-0. Robimy taki deal, jak przegram po prostu tego drafta, to zagramy sobie tam ten puchar zmiennokształtny i towarzyskie mecze jedną ligą, bo mam do zrobienia tam jeszcze żetony, a jak powiedziałem, chcę zrobić wszystkie, no i mamy Benzema na 2-0. Guendouzi, Rivaldo, kolejny raz Guendouzi, podanie do Ginoli i z dystansu. I mamy rzut karny i wykona go oczywiście pan Dawid. I lecimy. Pan Dawid Ginola. Gdzie jest pan Ginola? Mamy tutaj Dawid Ginola kontra Keylor Navas. Kurde, no dlaczego? Ajajajajaj. Dawid. <laughs> Dawid. Co ty robisz, Dawid? Strzelmy chociaż tym Ginolą. Ja już nie mówię, żebyśmy to... I Ginola! Pięknie! Mamy to! 2-1. Dawid Ginola i mamy bramkę kontaktową. Ale teraz jest Antony Martial, pięknie. No nie! Rzut karny. Marquinhos. Wleciałem w ślizgiem, ale mi się nie wydaje, żeby to było jakieś mega przewinienie. No i Sokrates na 3-1. Wybijamy to. Koniec pierwszej połowy. No nie <laughs> najlepsza dyspozycja w tej pierwszej połowie. Ginola. No patrzcie, co tu się dzieje, no! No nie, no kurde, to już jest przesada. Cały czas blokują, no. Pięknie, Dawid. Pięknie mamy. 2-3. Co zrobił Ginola? O Jezu, Werner na zielonce. Mogło to, kurczę, wpaść do tej bramki, ale no niestety. Coś nie pykło.
Nie. Proszę nie, bo to będzie kropka nad... Dobrze. Nie! Co tu się wylało? Jezu, Courtois, co ty żeś kurde tu zrobił, nie? Aż chciałem użyć innego słowa, ale... Nie, no po prostu nie wierzę. On mógł to na spokojnie złapać. Nie czuję, żeby to był aż tak trudny mecz, ale po prostu na moją niekorzyść dużo rzeczy wychodzi, nie? No i co on broni w ogóle? To leciało w bramkę, no. I koniec meczu. <laughs> Nie wierzę, nie. Masakra. Dobra. Ten mecz był strasznie, strasznie beznadziejny. Zapomnijmy, odbierzmy 100 tysięcy monet, paczkę za 100k. Nie obrażę się, jeśli trafię tutaj Ginolę w tych paczkach. Wtedy to mogę przegrywać drafty. No tutaj akurat tylko Messi poleciał, ale to Messi już nie jest taki drogi. Także złota paczka. I teraz Dawid Ginola leci. Kurde no. Szkoda. Niestety tylko Cristiano Ronaldo. Ale teraz Cristiano się trafia w co drugiej paczce, także... <laughs> Panie i panowie, nie uwierzycie, co ja dostałem teraz za nagrodę. Za wygrane 5 draft, 5 meczów w drafcie. Widzicie właśnie, jak ja dużo gram drafty. W paczkach dwóch piłkarzy, 75, 83. Ujej, tutaj poleci coś potężnego. Kto to będzie? Meksyk. Hugo Sanchez. Dobrze, w ramach przerywnika zrobimy sobie jakiegoś pika. Powiem tak, jest tutaj player pick do wyboru 85+ i rozbudowa 85+ plus razy 5, ale dobra, robimy kontencik. Pomyślałem chwilę i poświęcę się. Mam w składzie Guendouziego i Gullita, którzy radzą sobie bardzo dobrze, także Tchouaméni leci na przepalenie. Dobra, zniżyliśmy sobie, myślę, że do maksimum. Tchouaméni, tak jak mówiłem, przepalany, reszta jakieś tam zwykłe karty. Dużo nie było potrzeba, bo Tchouaméni bardzo podniósł ocenę ogólną. Także lecimy. Rozbudowa 85 razy 5. Czyżby tutaj Ginola nas powitał? Luis Suarez. Chociaż poczekajcie, bo te zwykłe mają pierwszeństwo.
Ostatnio wyszedł też Gareth Bale. Karta po prostu ideolo, więc będzie robiony na bank. No dobra, tak jak mówiłem, lecimy sobie z tymi meczykami. Bardzo fajny tryb wyszedł, Puchar Zmiennokształtnych, także jedna liga, bo gramy tylko do jednej bramki. Kto strzeli bramkę, to po prostu wygrywa od razu meczyk, także bardzo fajnie. Dobra, także możemy zaczynać meczyk i mam nadzieję, że się uda. I jeszcze będziemy jakiś mieli content, potem zrobimy sobie jakiegoś pika jeszcze, także będzie git. Co tak długo ten skład wczytywał? Na środkowym pomóc. Nieźle, nieźle Loris tutaj się popisał, no i przegrywamy meczyk. Kolejny składzik. No! No Ronaldo! Tak jest! Mamy pierwszy meczyk. Cóż za składzik tym razem. Uuu, mamy Bale'a. Dopiero 16 minuta na zegarze, a ja czuję się, jakby to już była prawie końcówka pierwszej połowy. Gareth Bale. No co robi? Co robi Loris w ogóle? Ja rozumiem, Gareth jest super, ale no... Takie coś, to kolejna taka dziwna obrona jego. Pięknie to! Tak jest, mamy kolejny meczek wygrany. No, mamy żetonika, zagramy sobie za chwilę jeszcze tą jedną ligę. Będzie fajnie, ale najpierw otwórzmy sobie te paczki, zobaczmy, czy coś będzie w ogóle. Kolejna paka, będzie tu Ginola czy nie? Nie. Lecimy, taki składzik sobie przygotowałem na ligę. Icardi, gwiazda, ambasador FIFA 22. No już widziałem, że chciało, dobra, lecisz Mbappe, to już jest bramka na bank. No, <laughs> no co? Co? Uspokój się, Darek. Na zakończenie przygotowałem 5 pików 81+. Pocieszmy się chociaż może jakimś dobrym trafem z tych pików. Lecimy. Zaczynamy. Pierwszy pik 81+. Pana bierzemy Maguire'a. Drugi pik Odegaardzik. Trzeci pik Morata. Czwarty pik. Fernando. I ostatni piąty pik. Toni Kroos. Bardzo dobrze. Foderek się przyda. No i spoko, to by było na tyle. Szkoda, że nie udało się nic wygrać w drafcie, ale najważniejsze, że chociaż Ginola strzelił dwie brameczki. Trafić również się nic nie udało, ale nie zawsze będę coś trafiał dobrego, także no tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie pozytywną reakcję i widzimy się w następnym. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru. Trzymajcie się. Siemanko.